My, moi drodzy, wsłuchajmy się w lekcję z Słowa Bożego i na początek ze Starego Testamentu, z Księgi proroka Izajasza z 35 rozdziału.
Mówcie do zaniepokojonych w sercu, bądźcie mocni, nie bójcie się, oto wasz Bóg, nadchodzi pomsta, odpłata Boża. Sam On przychodzi i wybawi was. Wtedy otworzą się oczy ślepych, otworzą się też uszy głuchych. Wtedy chromy będzie skakał jak jeleń i radośnie odezwie się język niemych, gdyż wody wytrysną na pustyni i potoki na stepie. Rozpalona ziemia piaszczysta zmieni się w staw, a teren bezwodny w ruczaje. W legowisku szakali będzie miejsce na trzcinę i sitowie. Amen.
Amen. Wysłuchajmy lekcji z Nowego Testamentu, z listu apostoła Jakuba z drugiego rozdziału, pierwsze 5 wersetów.
Bracia moi, nie kierujcie się pozorami zewnętrznymi, wierząc w naszego Pana chwały Jezusa Chrystusa. Jeśli bowiem na wasze zgromadzenie przyjdzie człowiek noszący złoty pierścień i lśniącą szatę, i przyjdzie też ktoś biedny w nędznej szacie, a wy spojrzycie na tego, który ma lśniącą szatę i powiecie: usiądź tutaj wygodnie, do biednego zaś powiecie: ty stań tam lub usiądź przy moich nogach. To czy nie czynicie różnic między sobą i nie stajecie się przewrotnymi sędziami? Posłuchajcie, moi kochani bracia, czy Bóg nie wybrał biednych w oczach tego świata na bogatych w wierze i na dziedziców królestwa obiecanego tym, którzy Go miłują? Amen.
Amen. W przeczytaniu Ewangelii zaśpiewajmy hymn z Taizé Pokój, pokój.
I wysłuchajmy Ewangelii według słów Marka z 7 rozdziału od 31 do 37 wersetu.
Znowu opuścił okolice Tyru i przez Sydon i środek krainy Dekapolu przyszedł nad jezioro Galilejskie. Wtedy przyprowadzili do niego głuchoniemego i prosili, żeby położył na niego rękę. On zaś wziął go na bok i na osobności włożył palce w jego uszy. Splunął i dotknął jego języka. Następnie spojrzał w niebo, westchnął i powiedział do niego: Efata, to znaczy otwórz się. Zaraz też odzyskał słuch i zdolność mówienia i mówił poprawnie. Jezus zaś ogłosił, żeby nikomu o tym nie mówili. Im bardziej jednak zabraniał, tym więcej tak rozgłaszali. Ogarnięci zdumieniem mówili: dobrze wszystko uczynił, nawet głuchym przywraca słuch i niemym mowę. Błogosławieni, którzy słuchają i strzegą Słowa Bożego. Amen.
Łaska Pana Jezusa, miłość Boga i społeczność Ducha Świętego niech będą z nami wszystkimi. Amen. Siądźmy, moi drodzy.
Nim zaczniemy rozważać tą Ewangelię, tą historię, którą czytaliśmy, pomyślmy i tak zastanówmy się na chwilę, jak będą postrzegać Boga dzieci, jak będą postrzegać Boga dorośli, a może jak patrzą i jak widzą Boga seniorzy, a jak będą na Niego patrzeć naukowcy, ludzie chorzy, jak niepełnosprawni intelektualni. Możemy tak mnożyć i mnożyć. Pomyślcie, czy każda z tych grup będą go widzieć tak samo. No na pewno nie. Tak jak próbowałem rozmawiać z dziećmi i opowiadały, jak mogą widzieć Boga. Kiedyś ktoś zrobił takie badania, jeżeli chodzi o dojrzałość, powiedzmy, czy rozumienie w wierze, i często właśnie dzieci, małe dzieci odbierały czy widziały tego Boga jako kogoś potężnego, siedzącego na tronie. Jak miało styczność z różnymi obrazkami, to widziały go jako starca z brodą i tak przeróżnie, czy jako dorosłego mężczyznę w różny sposób, czy jako ojca, jakkolwiek. W taki sposób na niego patrzyły, tak go widziały, tak go odbierały i pomyślcie, że tym samym, skoro był dla nich takim człowiekiem wyniesionym do niebios, to też przypisywały mu bardziej czy więcej ludzkich zachowań i tak dalej, i tak dalej. I tak go widziały dzieci. Ludzie starsi, dojrzalsi, często gdy zadawano im pytanie, jaki jest Bóg, to metafora światła pojawiała się najczęściej w takich badaniach. Mówiły, że jest światłem, że trudno go wypowiedzieć, nadać mu kształt, jakąś formę, że jest to rzecz niewysłowiona, przekraczająca myślenie. Ale gdy pomyślimy o tym, jak będą na Boga patrzeć, jak go będą widzieć ci, którzy są chorzy, którzy może są ciężko chorzy, którzy chcą widzieć w nim przede wszystkim lekarza, uzdrowiciela, tego, który daje pokój, jak śpiewaliśmy właśnie przed Ewangelią, albo jak będą go widzieć naukowcy, którzy wszędzie chcą widzieć porządek, relacje przyczynowo-skutkowe, którzy zachwycają się skomplikowaną materią wszechświata i tak dalej, i tak dalej, też go będą odbierać zupełnie inaczej. Może będzie bardziej zasadami matematycznymi niż taką osobą, jak go widzą choćby dzieci. I możemy to rozciągać, rozciągać. Sami zresztą zachęcam, żebyście sami się tak zastanowili nad tym, czy porozmawiali nawet ze swoimi znajomymi, jak ktoś właśnie postrzega, jak widzi Boga, bo to takie ciekawe ćwiczenie, które nam może wiele powiedzieć też o nas, o tym, w jakiej jesteśmy sytuacji, bo w każdym kontekście, jakim jesteśmy, to też trochę inaczej i inne rzeczy wyłapujemy, czy widzimy w Bogu.
Ale ciekawe jest, moi drodzy, też to, że jak możemy pójść dalej takim tropem myślenia i zastanowić się też, kto w Kościele decyduje o tym, kto jest wierzącym, a kto nie jest, kto jest może nie tyle wierzącym, kto staje się, czy jest członkiem Kościoła i jakie kryteria stosuje. I często jak się nad tym może zastanowimy, to zobaczymy, że kryteria, które są stosowane często w Kościele, to w pierwszej kolejności odwołują się do tych kompetencji umysłowych, czyli że ta wiara, więź z Bogiem ma się budować głównie na rozumieniu i przez rozumienie. Czyli trzeba zrozumieć, przyjąć wyznanie wiary, rozumieć, dobrze rozumieć Biblię, którą się czyta, odpowiadać na pytania i wyjaśniać w to, w co i dlaczego wierzymy. I zobaczcie, że są to kompetencje, które są właściwe też dla osób dorosłych, bardziej albo może nawet nie tyle dorosłych, ale tych, którzy są obyte z teologią, z myśleniem takim abstrakcyjnym, refleksyjnym, a nie wszyscy tacy są. Z dziećmi jakbyśmy o tym porozmawiali, to byłoby trochę inaczej. Z wami jakbym porozmawiał i zadał wam pytanie, żebyście mi wytłumaczyli tajemnicę Trójcy Świętej, to myślę, że niewielu z was by to zrobiło dobrze. A jak później bym wasze odpowiedzi skontrastował z tymi kryteriami, czy powiedzmy orzeczeniami pierwszych soborów kościelnych, które mówiły, kto jest przeklęty, czy kto jest niewierzący, jeżeli mówi tak i tak. To wielu z nas by się w tych definicjach zmieściło. Kto wie, czy może ja, jakbym się nawet rozpędził, to też bym się nie zmieścił. I tak naprawdę, cóż tu zrobić z tym? Więc okazuje się, że te kompetencje tylko umysłowe, racjonalne, refleksyjne nie są najważniejsze i nie są główne i podstawowe w tym naszym myśleniu o Bogu. Że Bóg jest, można powiedzieć tak prozaicznie, Bogiem wszystkich. Do każdego przychodzi i przychodzi indywidualnie i mówi do niego językiem takim, aby mógł go on zrozumieć, a przede wszystkim, aby mógł nawiązać z nim więź. I zobaczcie też, Pismo Święte uczy nas, pokazuje taką hierarchię rzeczy ważnych. Często wymieniamy wiarę jako coś ważnego, istotnego, ale apostoł Paweł w liście do Koryntian powie, że są trzy rzeczy. Jest wiara, nadzieja i miłość. I jak pamiętacie, powie, największa jest miłość. A miłość to nie tylko rozumienie, refleksja, to nie tylko Uświadamianie sobie, że kogoś kocham i układanie tego w swoim umyśle. To jest też serce, które, jak pamiętacie, ma swoje racje, emocje i tak dalej, i tak dalej. Więc jest tam dużo więcej rzeczy niż tylko aktywność rozumowa. No i dobrze, i zobaczcie, jak spróbujemy zobaczyć tą historię w Ewangelii. Mamy tam człowieka, o którym czytamy, że nie słyszy i nie mówi. I to powoduje, że żyje na uboczu społeczeństwa i inni przyprowadzają go do Jezusa, aby On mógł mu pomóc. Wierząc, że tylko Bóg może przez Jezusa dać słuch i mowę. I znajomi przyprowadzają tego naszego bohatera, aby Jezus położył na nim rękę i właściwie można powiedzieć, aby Jezus był z nim blisko. Przez moment wszedł w nim taką relację bliską, nawiązał z nim więź, aby się nim po prostu zainteresował. I jak patrzymy na tą scenę z Ewangelii, to zobaczymy, że Bóg, moi drodzy, taki jest, że dotyka nas przez innych ludzi. Najczęściej. Najmniej, przynajmniej tak ja widzę w swoim życiu, najmniej doświadczeń Boga mam, który z takich, powiedzmy, niewysłowionych, spływających z góry, z nieba, nagłych olśnień, błysków, głosów, które słyszę. Ja tego tak nie doświadczam. Najbardziej Bóg do mnie przychodzi przez innych ludzi. I to jest najczęściej. Innych, którzy nam pokazują Boga. I najczęściej jest tak, że to, zobaczcie też, inni przyprowadzają nas do Boga, do Kościoła. Inni uczą nas modlitwy, zachęcają do naśladowania Jezusa, do czytania Pisma Świętego. Bóg po prostu przychodzi do nas przez człowieka. Jezus uzdrawiał, jak czytamy w Ewangelii, często słowem. Nie potrzebował robić żadnych wielkich rzeczy, tylko wystarczy, że coś powiedział i tak się działo. Ale tutaj w tekście Ewangelii można powiedzieć, że mamy cały spektakl. Zobaczcie, Jezus wkłada palce do uszu naszego bohatera, daje ślinę na jego język i zapytamy się, po co takie gesty, po co tyle, powiedzielibyśmy, zachodu, jak wystarczy, żeby powiedział Efata, otwórz się i człowiek i słyszy, i mówi. Ale Jezus wybiera taką drogę i robi to z kilku ważnych powodów. Bo zobaczcie, ten człowiek nie słyszy i nie mówi. Jedyny sposób, w jaki może komunikować się ze światem, to jest właśnie gest, dotyk i spojrzenie. I Jezus do niego mówi właśnie jego językiem. Chce jakby wejść w jego język i najpełniej się z nim komunikować. Bo ten głuchoniemy zna tylko taki język. I Jezus do niego tak mówi.
Tak jak mówiłem na początku, Bóg też do nas tak mówi, abyśmy Go zrozumieli. Każdy z nas ma swój język, który jest nam najbliższy, który jest tylko nasz, taki nasz osobisty, można powiedzieć, mówi się o tym tak ładnie, język serca. Bo Bóg przychodzi do każdego człowieka bez względu na to, jakie ma kompetencje umysłowe, bez względu na jego zdrowie, na etap rozwoju, w jakim się znajduje, czy jest dzieckiem, nastolatkiem, czy też dorosłym. I łatwo też nieraz przychodzi nam nakładać oczekiwania od dorosłych, świadomych na tych innych ludzi i według tych kryteriów na przykład układać drogę do Boga. Mówić, co ktoś musi zrobić, aby być z Bogiem, aby Bóg był z nim w relacji, Bóg był z nim w więzi. To jest oczywiście przewrotne, bo często wtedy budujemy czy nakładamy na kogoś nasze doświadczenie, nasze wyobrażenie, nasze rozumienie Boga, ale jak wiecie, nie do końca to musi pasować do drugiego człowieka. I to jest ta jakby taka błędna droga, która często staje się przeszkodą dla innych. No ale zobaczcie, w tej Ewangelii mamy tego naszego bohatera. Jezus go dotyka, rozmawia z nim jego językiem. W scenie Ewangelii jest też taka piękna rzecz, że widzimy, że Jezus bierze go na stronę, jakby chce, odprowadza go od tłumu, chce być z nim bezpośrednio gdzieś z boku. Chce być z nim po prostu sam na sam. Chce rozmawiać z nim jego językiem. Jezus przez taki gest chce pokazać temu człowiekowi, czy właściwie pokazuje mu, że jest dla niego bardzo ważny. Że niejako nie jest częścią tłumu, nie jest jednym z wielu, tylko wyciąga go i pokazuje, że jesteś ważny, jesteś istotny, jesteś indywidualny. Później, jak widzimy dalej, po włożeniu palców w uszy, położeniu śliny na jego język, Jezus spojrzał w niebo i, jak czytamy, westchnął. I nasz bohater, jak już mówiłem, przez dotyk, wzrok odbiera świat i widzi to wszystko, co robi Jezus. I to westchnięcie jest też bardzo symboliczne, bo to, moi drodzy, jest takie wspomnienie historii z Księgi Rodzaju, kiedy Bóg stwarzał cały wszechświat i kiedy tchnął w człowieka i ten stał się istotą żywą.
Jezus westchnął, tchnął, czyli stworzył go nowym człowiekiem. Bo teraz ten nasz bohater zaczyna mówić i słyszeć. Czyli tak naprawdę Jezus przywraca go do społeczeństwa, do prawdziwego życia, daje mu to, o czym on marzył, za czym tęsknił, czego mu bardzo brakowało. Na koniec też Jezus mówi Efata, czyli otwórz się. Czyli po tych słowach nasz bohater jest uzdrowiony, staje się słyszący i mówiący. I to też, moi drodzy, jest ważne w kontekście naszej wiary. Bo zobaczcie, że Jezus otwiera człowiekowi uszy, aby ten mógł słyszeć i mógł odpowiadać. Bo wiara tak naprawdę buduje się na dialogu, na relacji. Bóg, jak mówiłem, mówi do nas, czy przychodzi do nas przez innych ludzi, którzy okazują nam jakiś gest, którzy do nas mówią, którzy z nami rozmawiają i my na to odpowiadamy. Ale Bóg przychodzi do nas przez Pismo Święte, które czytamy, które też mówimy, że do nas mówi. Czytamy i tekst zadaje nam pytania. My odpowiadamy sobie w naszych sercach, myślach na to. W taki sposób Bóg przychodzi do nas. Przychodzi przez doświadczenia, przychodzi przez innych ludzi. Czyli to zobaczcie, że ta nasza wiara tak naprawdę ciągle opiera się na tej wymianie, na tej relacji, która jest relacją tak rozumną, intelektualną, ale też relacją wynikającą z dotyku, z gestu, z dobrego czynu. W taki sposób układa się ta nasza wiara. Tak się jej uczymy i tak się uczymy też miłości i więzi z Bogiem. I człowiek na takie gesty przychodzącego Boga odpowiada swoją postawą, swoim zachowaniem. I to też nie zachowaniem wobec niewysłowionego Pana Majestatu, który mieszka gdzieś wysoko w niebie, przed którym może trzeba byłoby paść na kolana i leżeć może krzyżem w kościele, ale człowiek odpowiada na Boga, który przychodzi do nas tym, jak zachowujemy się wobec innych. Bo Bóg tego od nas oczekuje i uczy nas, że przychodzi przez głównie drugiego człowieka. I każdy dialog, moi drodzy, z Bogiem, który pogłębia z Nim więź, rozwija w nas miłość, jest dobry. Nie ma tak, że wiara na przykład dzieci jest gorsza od wiary dorosłych. Że wiara osoby, powiedzmy, która jest wielkim naukowcem, teologiem, jest lepsza od wiary człowieka, który nie jest obyty w naukach teologicznych, filozoficznych i tak dalej. To nie jest to wartościowanie.
Każda więź, wiara z Bogiem, która pogłębia miłość, która powoduje, że ktoś jest bardziej, w którego życiu widać miłość, jest wielka i jest ważna, bez względu na to, jak potrafi się zrozumieć i wypowiedzieć. Tak jak mówiłem na początku, po to, żeby prawdziwie kochać Boga i człowieka, nie musimy poprawnie znać definicji Trójcy Świętej. To nie jest nam niezbędne i potrzebne. To może na jakimś etapie później pomóc w refleksji, ale to nie są kryteria najważniejsze. To słowo efata, które też występuje w tekście, wskazuje też na coś jeszcze innego. Bo jest to takie wezwanie, aby otworzyć się na Boga, który jest obok nas, który też przychodzi do nas. I gdy Jezus mówi efata, ci, którzy, moi drodzy, są obok, to to słyszą. I w tym kontekście jest to też bardzo ważne, ponieważ w czasach Jezusa uzdrowicieli było cała masa. Było ich mnóstwo, oczywiście prowadzili zajęcie dochodowe. Zresztą dzisiaj też znajdziemy takich, którzy się ogłaszają, że przepowiedzą nam przyszłość albo uzdrowią w jakiś sposób, elektryzując wodę, podając witaminy lewoskrętne i tak dalej. To takich spotkamy mnóstwo. W czasach Jezusa ich było jeszcze więcej, bo medycyna była na bardzo słabym poziomie, więc ci czarnoksiężnicy, uzdrowiciele robili też różne gesty, które miały przynieść zdrowie. Jezus robi tak samo. Nawiązuje tym samym do ich, że tak powiem, praktyk, bo tak powiedzmy wydawało się, że jak ktoś musi coś uzdrowić, to lepiej, żeby zrobił to przy pomocy różnych gestów, że tak to powinno się dziać. I Jezus też w ten sposób do tego nawiązuje, żeby ludzie widzieli, że Jezus uzdrawia. Ale Jezus mówi językiem prostym i zrozumiałym, nie używa skomplikowanych zaklęć, niezrozumiałych słów, które mają dodać magii, które mają dodać jakiegoś takiego tajemnicy, że ktoś obcuje z kimś niezwykłym, tylko mówi prostym, zwykłym językiem, który wszyscy rozumieją. Efata, otwórz się. I tym samym to się dzieje. I ci, którzy to widzą, widzą, że Jezus nie jest wędrownym uzdrowicielem, szamanem, tylko jest prawdziwym lekarzem, cudotwórcą. I dodatkowo to przywrócenie słuchu, wzroku było też cudem o tyle niezwykłym, że dla ludzi tamtejszych czasów mówili, że to są tylko rzeczy, które może zrobić Bóg.
Że człowiek nie jest w stanie przywrócić słuchu, mowy, a tym bardziej przywrócić wzroku, że może to zrobić tylko Bóg. I Jezus, który to robi, ludzie to widzą i dlatego są tak bardzo zdumieni, zachwyceni. I dlatego jak czytamy w Ewangelii, Jezus mówi, żeby nie rozpowiadali, ale oni widząc tak wielkie rzeczy nie mogą trzymać języka za zębami, tylko rozpowiadają, gdzie się da i jak się da. Jezus też, jak patrzymy w Ewangelii Marka, spojrzał w niebo. I to, moi drodzy, jest też taka ciekawe odniesienie dla nas, możemy w tym znaleźć, bo to niebo, spojrzenie w niebo to też symbol relacji Jezusa z Ojcem, który jest w niebie, jak powtarzamy też w modlitwie. I spojrzenie w niebo Jezusa uczy nas również takiej modlitwy, zaufania Bogu, ale jest w tym jeszcze coś bardzo ważnego i też ciekawego, że to spojrzenie w niebo, moi drodzy, to takie tak naprawdę nabranie dystansu do naszych problemów i trudności, które przeżywamy. Ciężka i trudna sprawa, ale Bóg i Jezus zachęca nas do tego, żebyśmy starali się złapać dystans. Wziąć trochę jakby w nawias te wszystkie nasze zmartwienia, trudności, które przeżywamy, to wszystko, co nas przygniata. Niejako znaleźć takie miejsce, w którym czujemy się wolni od tego wszystkiego, w którym jest miejsce na pokój, który daje Bóg. I pięknie to ilustruje modlitwa, którą powtarzają anonimowi alkoholicy. Jest, myślę, że piękna i wartościowa i warto, żebyśmy i my taką modlitwą się modlili, albo też przeżywali w niej, szukali inspiracji do takiego dystansu. Ja wam ją przeczytam. Brzmi ona tak. Boże, daj mi siłę, bym mógł zmienić to, co zmienić powinienem i mogę. Daj mi cierpliwość znoszenia tego, czego nie mogę zmienić. I daj mi mądrość, abym potrafił odróżnić jedno od drugiego. Amen. Powstańmy i przyjmijmy Boże życzenie pokoju. A pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum, strzec będzie serc naszych i myśli naszych w Chrystusie Jezusie, Panu naszym. Amen. I w odpowiedzi na to słyszane i zwiastowane słowo wyznajmy naszą wiarę i zróbmy to wyznaniem wiary apostolskim, które znajdziemy na stronie 43, jak dobrze pamiętam, w naszych 45 w naszych kanconałach. Mówmy więc razem: wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa,